Ile razy ci mówiłem, że nie wolno ruszać cudzych rzeczy? Dlaczego wziąłeś mój portfel do przedszkola?
Amelka je tylko w przedszkolu, a w domu nie, bo są strasznie biedni. Chciałem jej pomóc.
Kiedy Szymek opowiada o tym, co się dzieje w domu Amelki, Marcin stara się tego nie bagatelizować.
Czasami dzieci więcej widzą niż dorośli. Każdy rodzic powinien być czujny, powinien słuchać tego, co dziecko mówi. Na pewno nie powinien zakładać, że dziecko coś zmyśla, tylko po prostu powinien z czujnością, wyrozumiałością, empatią sprawdzić dane sytuacje.
Ja znam tych ludzi. Oni mieszkają po drugiej stronie ulicy.
Iza zachowuje się wzorcowo. Zaczyna badać tę sprawę i dociera do mamy Amelki. To jest tylko taki zalążek trochę bardziej dramatycznej historii. Dzień dobry.
Za zamkniętymi drzwiami naszego domu dzieje się przemoc domowa. Ta historia, która jest pewnego rodzaju tabu, bo zawsze myślimy o tym, że te takie straszne rzeczy dzieją się gdzieś daleko, na pewno nas nie dotyczą, na pewno nie dotyczą naszych sąsiadek, naszych koleżanek. I okazuje się, że tak nie jest, że często ta przemoc, te, te ofiary są blisko nas i że możemy im pomóc.
Ja nie mogę tego tak zostawić. Proszę mi zaufać. Ja chcę pani pomóc.
Kiedy słyszymy, że za ścianami naszego mieszkania, za ścianami naszego budynku dzieje się coś złego, sięgnijmy po telefon, zadzwońmy na numer alarmowy. Możemy to zrobić również anonimowo, ale nie ma nic gorszego, jak być głuchym na wołanie o pomoc.
Konfrontacja Marcina z tatą Amelki jest dosyć wulgarna i dosyć taka agresywna. Skoro facet jest tak agresywny tutaj w domu Marcina, to może być jeszcze bardziej agresywny w stosunku do swojej rodziny, a to nie może pozostać bezkarne.
To mój dom, moja żona i mogę robić co chcę.
Często ofiary obwiniają siebie, żyją w takim strachu i lęku, że nie są w stanie też jakoś obiektywnie spojrzeć na swoją sytuację. Musi pani przełamać strach, jeśli nie dla siebie, to dla swoich dzieci. To jest bardzo ważne dla tych osób, żeby wiedziały, że jest ktoś, kto dostrzega ten problem. Istnieją różne programy, istnieje niebieska linia, zawsze można zgłosić się na policję, do prokuratury. Oczywiście to wymaga odwagi. Mama Amelki dostaje pomocną dłoń od Izy. Już, już, spokojnie, jesteście bezpieczne.
Okazuje się, że ten bezpośredni kontakt jest najważniejszy. To są te pierwsze kroki, które my możemy podjąć, żeby uratować kogoś, kto sam nie ma siły, tak jak w wypadku mojej bohaterki.
To nie jest żaden wstyd, kiedy jesteśmy ofiarą przemocy domowej. Niestety nasze doświadczenie zawodowe pokazuje, że wielokrotnie, kiedy ta pomoc nie została udzielana na czas, bo ktoś się wstydził poprosić o nią, bo sąsiedzi byli głusi na krzyki, dochodziło do tragedii, włącznie z tymi najgorszymi, jak zabójstwo.
Jak tylko mnie wypuszczą, to cię załatwię.
Przemoc nie wybiera, ale ważne, abyśmy zawsze reagowali, abyśmy zawsze starali się pomóc.
Życzę dużo siły i konsekwencji.
Dziękuję.
Nie ma za co.
Dziękuję bardzo.